Kiermasz organizowany przez Poczytalnię na dworcu to już tak naprawdę legionowska tradycja. Organizujemy dwa razy do roku kiermasze. Teraz zaprosiliśmy mieszkańców na edycję wiosenną, ponieważ zbliżają się święta wielkanocne, więc organizujemy przed nimi kiermasz o tematyce takiej właśnie świątecznej. Na kiermaszu oczywiście króluje tematyka świąteczna, czyli zające, jajka, wszelkiego rodzaju dekoracje, ale nie tylko. Klasycznie też mamy i biżuterię, i ubrania, dodatki do domu, jak również są też miody, można kupić dobrą kawę, którą potem można wypić sobie w domu. Oprócz tego mamy też trzy stoiska charytatywne, na których są zbierane pieniądze dla małej Oliwki, na rehabilitację Lucyny oraz dla zwierzaków z Kociego Zakątka.